Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj się dzieje rzecz, o której bym się nie spodziewał, że to zrobię, ale użyję Ormus Workshopa i może kupię jeszcze artefakt, bardzo się zastanawiam nad tym, no ale przejdźmy po tym, co mamy aktualnie w eventach. Więc mamy Prophet Summon z Oberonem i Florą. Jak bardzo chciałbym, Flora nie jest dobrą postacią. Znaczy dobrą może jest, ale nie jest taką topową jak ostatnio Tix i tak dalej, więc nie ma raczej co zużywać Prophet Orbów na to. Może na nowy rok będzie jakiś ciekawy Prophet Orb Summon. Może coś dadzą bonusowego, warto poczekać. Generalnie Flory nie polecam. Mam ją na 10 gwiazdkach. 10 gwiazdek to oczywiście nie jest wystarczający poziom, żeby ją przetestować dokładnie, ale nie robi za dużo. Potrafi zrobić spory damage na bossach, to jest ciekawe, że nawet na 10 gwiazdkach robi spory. Na PvP potrafi tego Twine'a dać, damage jakiś tam zrobi, ale bez szału. I jest dobrą postacią, ale brakuje jej trochę. Naprawdę powinni ją delikatnie poprawić, żeby była ciut lepsza, wtedy miałoby większy sens ją używać. I jakby zrobienie jej jest ok, ale nie jest optymalne, dlatego nie polecam robić tego summona. Heroic Miracle, jeżeli macie, na pewno róbcie. Ignis jest fajną postacią do leczenia. Znaczy, nadal nie wiem, czy ona, czy Belrain jest lepsza. Prędzej Ignis zobaczymy już w ostatecznych teamach, ale Belrain dodaje też atak innym, więc jest bardziej taka pomocna na przykład na Broken Space. Dlatego ja pozostaję przy mojej Belrain. Powoli Ignis na jednym koncie będę składał, zobaczymy, która będzie lepsza. Generalnie ja raczej jestem za Belrain, ale to jest też dobra opcja. To jest dobra opcja. Nawet jak jej nie będziecie składać, to trzymajcie ją sobie w shardach, w razie co na później powoli sobie po prostu ją trzymajcie, budujcie. Jeżeli nie wiecie, co tutaj trzeba zrobić, to jest event bardzo przyjemny, fajny, bo za zrobienie, czy to tutaj, nie mam żadnej postaci do zrobienia, czy to zasumonowanie, czy cokolwiek pięciogwiazdkowych postaci da nam, odblokuje nam tam dodatkowe nagrody, więc możemy albo w shardach jechać, albo tam tworzyć postać. Penny! Kiedyś bym się z ciebie bardzo cieszył, teraz już mi tu za bardzo nie jesteś potrzebna, bo trzeciej Penny już nie będę składał. <laughs> Chciałbym, ale to już nie te czasy. Jakby dostała może te ulepszenie całe z Voida, to by było dobrze. Dobra, generalnie mam Russella i mam Carrie. I te postacie Fajne są z Augustus Magic Ball ulepszonym. Ulepszymy sobie go, zrobimy, o ile mi się to uda zrobić, i raczej kupię, ponieważ mam główne, to są moje dwie główne postacie na tym koncie i jedna i druga z tym artefaktem byłaby jak najlepsza, czyli po prostu prawdopodobnie na carry zostawię ten artefakt na level na tym pierwszym poziomie, a Russellowi zrobię go na pierwsze ulepszenie. I mógłbym też po prostu zrobić mu na trzecie ulepszenie, czy tam drugie, jak to tam liczyć. I byłby on dużo lepszy i to jest chyba lepsza opcja niż trochę ten, trochę ten, bo na carry mógłbym w sumie inne rzeczy też dać. No ciężka sprawa, jakby to jest... <sighs> To jest naprawdę ciężka sprawa. Dobra, pierwszy raz korzystam z Ormusa. Mam dużo artefaktów do wydania. Potrzebujemy bodajże 7000, więc zużyję to, co mam tutaj z tych słabszych. Może trochę tych, trochę tych. Kurczę, tego naprawdę dużo trzeba. Dobra, mamy 7000. Zniszczyliśmy artefakty na dobre. To jest o tyle słabsze, bo jeżeli artefakt dajemy w artefakt na ulepszenie, tak normalne, levelujemy, to on swoją wartość jakby zachowuje i możemy, wiecie, dać go w inny i ten trening jest zachowany. Tutaj się tak nie dzieje, po prostu straciliśmy artefakty, ale to nic się takiego strasznego nie dzieje. Mamy aż 3 ulepszenia. Pierwsze ulepszenie, o, tu są aż 3 gwiazdki. Na 3 250, tu jest chyba 180, a tu 100%. Generalnie Augustus a 120, to nawet nie jest taka różnica duża, bo to jest tylko 60%. Nie jest duża, to jest naprawdę dużo tak naprawdę. Atak, speed, block. Bardzo fajna sprawa na Russell, carry. I w sumie większość postaci PvP z tego korzysta. I jeden z większych jakby przyczyn, dlaczego ja to teraz robię, to jest to, że w gruncie rzeczy teraz gra się toczy do momentu jakby do złapania Xia, czy też tej nowej Queen. No to jest zupełnie inna gra niż z nimi. Xia i Queen są naprawdę takimi postaciami, że niszczą wszystko te ulepszone. Dlatego ja już powoli chcę jakoś się przygotować na Xia, bo prawdopodobnie ją kupię. Chociaż tego jeszcze nie wiem, ponieważ Queen z tego co widzę jest taka dużo bardziej lepszym pomocnikiem dla całej drużyny, a Xia potrafi sama wszystko zniszczyć, więc no jedynym minusem jaki widziałem to jest nienawidzona przeze mnie postać Amon-Ra, która kontrować może troszeczkę te lepsze postacie typu Xia i tak dalej, ale i tak ona jest raczej najlepszą tutaj opcją. No tym bardziej, że się nie ma full E5, wszystko takie najlepszego. Dobra, nie przedłużając, wybieramy sobie Augustus Magic Ball Glittery. Mogę jeszcze zrobić Kiss of Ghost i mogę Antlers Cane, ale Antlers Cane daje tylko 3% damage'a. Ja nie wiem, co oni zrobili. Tu są jakieś mega OP artefakty.
A tu tylko 3% damage'a na koniec tury. Chociaż to by było dobre na przykład na Garudę, bo jeżeli to zwiększa na sam koniec 3% wszystkich obrażeń, nie no, to praktycznie każdy artefakt zwiększa wszystkie obrażenia. No byłoby dobre, możemy to zrobić, ale raczej nie zrobimy póki co, jeszcze się zastanowię. Kiss of Ghost też jest fajny, bo leczy, bardzo lubię leczenie, ale nie mam aż tyle artefaktów, wybieramy Augustów Magic Ball, ponieważ on redukuje otrzymywane obrażenia o 120% od Monstera to się liczy, 120% od naszego ataku. Czym więcej ataku mamy, tym mniej nasi przeciwnicy nas będą bić. Dobra. Jedziemy. Mamy to. Hop, hop, hop. Potwierdzamy. Mamy go. Mamy nowy artefakt. Teraz jeżeli chciałbym zrobić kolejny poziom, to poświęcam ten, co mamy i level 1. Czyli tak naprawdę mógłbym to teraz zrobić na dwie gwiazdki. I bardzo się zastanawiam nad tym, czy to robić. Znaczy mógłbym. Muszę zrobić coś takiego. Glorious Boost. Kupujemy. Dla mnie Glory Relikty, większość gry były takim czymś, że no, potrzebujemy to na postacie. Jedną z najważniejszych postaci, w sumie dwie dla mnie złożyłem, Carrie i Russella. Teraz jedynie co no to Tix, to z Prorbów myślę, że dorwę. No nie ma jeszcze Dark Light takich, które bym chciał kupować, więc zaryzykuję i kupię po prostu, no już trzeba iść do przodu, więc Augustus Magic Ball kupuję. I co tu jest jeszcze warte kupienia? To się co te 2, 3, 2 tygodnie, no w sumie co 4 tygodnie będzie zmieniać, bo to chyba już cykliczny event będzie. I z tego, co się zorientowałem, najlepszymi rzeczami do kupienia to jest Augustus Magic Ball, Golden Crown i Rui, coś takiego. Ja kupię Augustus Magic Ball, ponieważ jest najbardziej optymalny na te postacie, które mam. Jest na wielu postaciach dobrą opcją. Ta redukcja obrażeń to 100% od ataku jest czymś naprawdę mocnym. I co jeszcze chciałbym powiedzieć? A, ja jeszcze tu jest Punisher of Immortal, który bardzo chciałem kupić na Penny, ale Penny już odchodzi, ale on też jest dobry na Tix, więc to jest takie ciężka sprawa. Augustów, o, tu schodzi mu na level 1. Ale nieprzyjemnie. Zlewelowałem ten artefakt na... A, on jest, go już się nie da dalej ulepszać. On ma po prostu jedną tą gwiazdkę. Dobra. I teraz się zastanawiam, bo mogę ten drugi ulepszyć i porównać. Ajajaj, dobra, tu i tak nie ma żadnej redukcji obrażeń. To po prostu wejdziemy i gdzieś porównamy jak nas mocno biją. Mam nadzieję, że mam jakiś Broken Space, to te pierwsze to będą raczej na skipie.
Musimy gdzieś zagrać, gdzie nie padnie nasz przeciwnik od razu. Tu raczej na dwa razy będzie. Będę musiał potem od nowa ustawiać team, ale dobra, niech będzie. Wchodzimy, zobaczymy, jakie obrażenia będziemy otrzymywać. I czy cokolwiek otrzymujemy. Blok, blok. <laughs> 1, 1. Zobaczcie, otrzymujemy po 1 damage'a. Te tifi to będą w nieskończoność, więc nie ma co tego oglądać. Zadawaliśmy po jeden znaczy dostaliśmy po jeden obrażeń. Zmienimy teraz na jakiś artefakt, który daje, zobaczcie, dużo ataku. Też bardzo fajną rzecz zmienili teraz. No, w sumie zaraz do tego dojdę. O, będzie troszeczkę dłuższy filmik. I zobaczcie, dostaję po 70 tysięcy. Nie jest to dużo, no bo wiadomo, tu już te obrażenia, życie i w ogóle w milionach praktycznie liczy. Ale to jest fajnie zobaczyć. Zobaczcie, tu jest po jakieś 80 dostaję, a tam po 1. I dobra, damage widzę podobny. Możemy wrócić do tej postaci. Ile on ma ataku, ile on ma HP? Mamy HP ponad 7 milionów i mamy ataku 300 tysięcy. Czyli jeżeli postać w teorii zada nam 300 tysięcy obrażeń, to jest dużo w sumie, to nie otrzymujemy ponad 300. 360 tysięcy nawet. To nie otrzymujemy nic obrażeń. Dlatego to jest świetna opcja. Wow, fajnie. A tak HP w sumie, tu mógłbym to zmienić na coś innego, ale to też nie jest najgorsze. Dobra, czyli tu jest Russell z nowym artefaktem. I na dzisiaj z takich testowania postaci to tyle. Zrobiłem light, wcześniej już zrobiłem light 20. Dodam filmik jakoś na dniach pewnie. Także czekajcie na kolejny filmik z Lidelka. I co jeszcze się zmieniło? Zmieniło się troszeczkę rozdysponowanie gemów za nagrody, za level. Bodajże dostaliśmy troszeczkę gemów. Nie wiem, gdzie to nawet się sprawdza za bardzo. Chyba w tych upgrade to level coś tam mamy więcej gemów. I tu mamy, jeżeli kupujemy miesięczne karty, to jest dużo więcej gemów, naprawdę dużo więcej. Zobaczcie, 19 tysięcy gemów w miesiąc za 42 zł. To jest dużo. 40 zł no nie jest tak dużo tak naprawdę pieniędzy, a 19 tysięcy gemów no można troszeczkę poszaleć i dużo też zwiększyli, tutaj nie ma tego napisanego, ale chyba tam dodali, że 15% więcej z Gate of the Void dostajemy materiałów, jednego smasha więcej, albo w Event Raid więcej na tym słabszej karcie.
I to jest fajna opcja, bo dostajemy więcej gemów. Tylko że pewnie w międzyczasie będzie większy nacisk na to, żeby kupować coś za gemy, bo no jakby nic, no nie jest to za darmo, tak? Na pewno chcą zrobić tak, żeby więcej ludzi wydawało, więcej mają, więcej wydają, coś takiego. Tak jak to bywa też i w Polsce. Damy troszeczkę, a potem trzeba dać jeszcze więcej. O, miło, miło. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Gate of the Void, tutaj podniesione. Kurczę, jeszcze jedna rzecz była, którą zapomniałem. No generalnie, jeżeli macie jakąś... No zobaczcie, tutaj na przykład jest <laughs> samo 9 zł za 6,5... Ojejku. 6,5 tysiąca tych gemów. To też jest fajna opcja. A, i zastanawiałem się, co teraz z tym Score of... No tym corem całym. To jest 1500, to jest bardzo dużo. Ja bym tego generalnie nie kupował, ale tak od czasu do czasu, z ciekawości nawet bym to kupił i sprawdził, czy mam szczęście i po prostu był bliżej jakiejś postaci przy, no, Tix. To nie jest według mnie dobre, bo to kosztuje dużo, nie ma za dobrej postaci z tego, przeważnie dostajemy słabą, no niby te po boku jak sobie ustawimy mamy jakieś procenty, ale nie bardzo. Tutaj też możemy teraz zmieniać pomiędzy dwoma tymi oczkami. Jedno to jest jak zrobimy 15 summonów, to potem mamy gwarantowany ten taki kryształ, który możemy zamienić albo na więcej tych itemków dla Tix, albo na więcej itemków do ulepszenia postaci. A tu jest 6, 67%. I ja bym się raczej w większości przypadków trzymał tego, żeby zrobić 15 i mieć gwarantowany, ale ja tego nie planuję za bardzo robić, więc po prostu YOLO. 1, summonik. Nie mam pojęcia, po co oni to zrobili tu, żeby to łączyć. O! I się trafiło. I dostaliśmy taką rzecz, którą możemy teraz zamienić albo na 200 tysięcy, 250 tysięcy tych kryształów, które są potrzebne do Oxia, potrzebujemy 5 milionów, więc to jest po prostu jakaś część, albo 250 tysięcy tych do ulepszeń shardów. O kurczę, powiem wam szczerze, że chyba wybiorę te shardy, ponieważ 250 tysięcy to jest naprawdę dużo. Te dalsze ulepszenia dużo, dużo kosztują. Tutaj samo jedno ulepszenie, później zobaczcie, po jakieś 30 tysięcy, 10, 10. Także ciężki wybór, ale generalnie lepiej mieć więcej niż mieć mniej. Dobra, czyli ulepszyłem sobie artefakt. Ja prawdopodobnie jeszcze przemyślę sprawę, czy ulepszać na level 2, czy nie. Możecie mi pomóc, dajcie wyznać, co myślicie o tym. I tyle. Czekamy dalej na jakieś świąteczne eventy ciekawsze, bo tutaj tylko robimy Heroic, Miracle, ewentualnie artefakt i tyle. Dzięki za obejrzenie i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!